Dobra. Możemy sakę do tego się napić.
Eee, pewnie. Czemu nie?
Więc mamy pudełko. Nie wiem, jak to przetłumaczyć.
Tak.
Sweet Korea. Sweet Korea.
Południowej.
Właśnie, to... Dobra. Chcemy wiedzieć, co będziemy pić? O, może to zrób lód.
A lód? Dobra. Pieczę.
Do szklanki.
Mhm. I czekam. Jedną szklankę?
Mhm. Tu nie ma tego dużo.
To każdy na pół, myślałem, że się napijemy razem trochę troszkę.
No testujemy w jednej szklanki, przecież chyba się nie brzydzisz mną.
Okej, myślałem, że to ładnie do filmu wygląda, są dwie szklanki, a nie wszyscy.
No proszę, zrób więcej lodu i zalejemy to lodem. No dobra, zrób dwie szklanki z lodem, o Jezu. Dobra. Jak iced tea. Mówiłam, że jedno.
No tak, wiem.
To ja zawsze mam rację.
Po tyle chciałem, a ile chciałaś? A myślałem, że ile się zmieści w tym pojemniku. Trzy litry?
Ty jesteś mądrzejszy w naszym klocku. Ja bym poczekała, aż to się zrobi zimne, bo to było...
Jeszcze jest troszkę fajne.
Czemu śmierdzi? Od czego y, zaczynamy? Może wyciągam wszystko?
Hmm. O, o, to, to.
Czekoladę?
Mhm. Musisz pokazać do kamery. To jest chyba jakieś Oreo.
No wiem, ale powyciągam najpierw wszystko.
Oreo? Oreo?
Wersja Oreo. Ja bym zaczęła od tego.
O, opening.
Co?
Opening.
Wow. Próbuj.
Jak z odpustu.
<laughs>
Mhm. Dobre.
Mm?
Mhm.
Fajne. Takie chipsy.
Świetne.
Jak Cheetosy, tylko twardsze.
Bardzo dobre. Mhm.
No. Ile dajesz? Na dziesięć?
No, dałbym tak dziewięć.
Ja też. Ale dopiero zaczęliśmy. No.
Mhm. Cytrynowe ciasto, popatrz.
To jest dobre.
Hmm. Dawaj dalej. O, to musi być fajne, dawaj.
A to są żelki liczi z jakimś syropem w środku. O, jak to pachnie! Patrz, jak się otworzyło.
Mmm, jak liczy.
Jak w chińskim.
O. Pachnie jak prawdziwy liczi. Ale w smaku to nie ma.
Mhm. Mm. Jak liczy, no, aromat tylko jest.
W ogóle.
Mhm.
Jakbyś nie wąchał, to w ogóle nie czuć smaku.
Nie.
Spróbujmy najpierw wszystkie ciastka, bo jak potem zjemy czekoladę, to już nic nie będziemy czuć.
Dobra. Dawaj ciasto, ciasto.
To, albo te żelki drugie.
Mhm.
Arbuzy?
Mhm.
One chyba będą kwaśne. Coś tutaj ma białko. A tu jest jeszcze brzoskwinia. Dzieci będą dojadać. To śmierdzi jak, jak zmywasz do paznokci.
O,
<laughs> Co to ma? Nie wiadomo.
nie, nie, nie czytałem, co pisze po koreańsku.
dwudziestego szóstego stycznia dwadzieścia, dopisz sobie resztę.
Tak.
Ba, tego się boję, bo to strasznie śmierdzi.
Dawaj. Próbujemy.
Dobra, teraz już nie śmierdzi, ale w to opakowanie śmierdziało. Mogę jak zmywasz do paznokci?
Mm-mm. Trochę tylko.
Co?
Mam taki rodzaj takich żelków. Ciężko je pogryźć. Nie, nie jestem, nie rewelacja. To jest super, to jest super.
No, jest niedobre. To jest śliczne opakowanie. Tutaj mam nadzieję, że będzie dobre.
Opowiadałeś o opakowaniu.
Nie wiem, wiedziałam, różowe musi być dobre. O Jezu! O, jak to śmierdzi. Jak to? A, to jest jak Yakult. To ma być jak Yakult chyba.
Co to kult?
To co mówisz, że jest niedobre.
Aha. To temu takie niedobre, no.
Żelki typu nie urywają.
Nic. Jeszcze nie jadłem cytrynowych ciast.
O, jakie fajne mini. Dwa są w środku. To dobrze, nie musimy wszystkiego napoczynać.
Mieściłyby się trzy, no ale w takim kartonie, ale...
Dwa. <laughs> To wygląda jak polskie.
O, pachną. Jak pięknie pachną. Pachną lepiej niż smakują.
Nie, a no to jak wszystko. Chociaż nie, bo zmywasz do paznokci, by nie podszedł.
Mm.
To, to jest jak, jak krakersy.
Mhm.
Normalne.
Takie pięć na dziesięć.
Mm, trzy na dziesięć. Nie lubię ciastek.
dwa na dziesięć, dwa na dziesięć, trzy na dziesięć.
No, żelki w ogóle są ble.
Ta iced tea jest dobra.
Takie tanie z odpustu.
No, jest dobre.
Jak jest zimne, jest lepsze. To są jabłkowe.
Jabłkowe pokaż. Jak to ta tarta.
Szarlotka. Też może, ale nie będziemy tego obcinać wszystkiego. <laughs>
Algorytm nie znalazł.
Andal, szarlotka. Nie, tarta, masz rację.
Mhm.
O Jezus, jak to ładnie pachnie. To perfumy by mogli robić, nie ciastka.
Mhm.
Mm? Mi smakują.
Da się zjeść. Mm.
O. One się stopiły. Mhm. Że jak? Jak ja mam to otworzyć?
Ogólnie.
<laughs> Dziś fuj, to jest zepsute. Ble.
Mhm. To super.
Tego nie próbujemy.
Ostatnie. Zobaczymy.
Fuj.
Ale nie jestem pewny.
To też się przytopiło chyba. A nie.
To było lepiej zabezpieczone, tak?
Hmm.
Ble.
Na Prince Polo to to nie jest.
Nie, fuj.
Takie cztery na dziesięć.
Nie.
Więc Korea odpada.
To jest takie... Nie.
Teraz czekamy na północną, co przyniesie.
Wiedziała, gdzie jestem, się śmiała.
Od razu.
Dobra, koniec.